Kochani, ruszamy, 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 ruszamy.
Witamy, witamy. Witamy.
Witajcie.
Witajcie, witajcie na naszym vlogu Insta Van Life. Słuchajcie, wyruszyliśmy w stronę Sardynii, jak zapewne wiecie z tytułu filmu, w stronę Sardynii. I jaką trasą będziemy jechać, to się zaraz okaże. Przyznaję szczerze, że nie wiem. Dlaczego? Dlatego, że nasz wyjazd zaczynamy od jazdy na wagę. Zatankowaliśmy paliwo do pełna full.
Nie mamy wody.
Zatankowaliśmy AdBlue na full. Mamy 30% wody. Jesteśmy obładowani, że tak powiem, na maksa na miesiąc czasu. Co prawda jedziemy na 2 tygodnie, ale żeśmy się załadowali jak na miesiąc czasu.
My zawsze jedziemy na 2 tygodnie, kończy się inaczej.
No dokładnie, no to fakt. U nas jest plan na 2 tygodnie, a nieraz się zostaje dłużej. I teraz jedziemy prosto na wagę, okaże się i waga nam powie, czy jedziemy najkrótszą możliwą drogą na Sardynię, czy będziemy trochę tą drogę wydłużać, omijając Austrię. Dowiemy się za chwilę. Aha, i ważymy się bez Adrianki, bo jej waga jest tajemnicą.
Tam jest Tomek. Tomek ma swój domek. No i teraz co zrobi Tomek, jak zabierze swój domek?
No powiem wam, 3460. No słuchajcie, ja wam powiem, przygód ciąg dalszy, bo jak już wiecie, zważyliśmy się i decyzja jest taka, że możemy jechać najkrótszą możliwą drogą i taką pojedziemy, czyli jedziemy przez Austrię. Zaraz będziemy kupować winiety na Czechy i Austrię, to będzie za chwilę. No ale kolejną naszą przygodą jest nasz mega, mega słaby akumulator i słuchajcie, no jednak postanowiliśmy go wymienić na trasie, więc poszły szybkie telefony do firmy TransAM, która w Pszczynie, która jest po drodze. Okazało się, że go nie mają, ale zaraz go zorganizują. Nadzieja jest taka, że zanim my do nich dojedziemy, bo tam mamy do nich jeszcze pół godziny, to oni już będą mieli u siebie akumulator, więc to będzie taka szybka, energiczna wymiana po drodze akumulatora, no bo z tym to już jest katastrofa, tak? Ja jeszcze myślałem, że go gdzieś tam dotrzymam do wiosny, bo nie chciałem na zimę wymieniać, ale nie, on jest już całkowicie martwy i nie chcę już przeginać pały, tym bardziej, że lecimy, wszystko na to wskazuje, że na Sardynię. Ło matko, ile tu rzeczy na placu.
Ło matko, gdzie ja mam tu się zmieścić?
Słuchajcie, akcja nam się skomplikowała. Okazało się, kapłam się, że Tomek nie ma dowodu.
Ej, co tu się dzieje na
Dowód został w domu, Tomaszu, tak?
No tak.
No tak.
Aha.
Jak to zrobiłeś? Nie zapakowałeś, nie?
Jak ja to... Nie, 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 bo ty trzymasz wszystkie moje dokumenty.
Nie, bo ty mi wydarłeś ostatnio swój dowód i kartę.
Kartę?
Kartę, no.
Ty byś sobie dała kartę wydrzeć, tak? Ty byś sobie dała kartę wydrzeć. Jasne, jasne.
No ale jakoś to zrobiłeś, że wydarłeś.
Trzeba pokombinować.
No i sumarycznie akcja z akumulatorem i akcja z dowodem osobistym Tomasza.
Idę tutaj popatrzeć.
Córka chyba nam go dowiezie, no mam nadzieję. Mam nadzieję, że nam się uda dzisiaj wyjechać.
Bo jak on tu haruje.
Jak leży w pracy.
Jak leży w pracy, jak pracuje, jak wymiana. Tak. No ja wam powiem, tu cały plac tu jest zawalony. Ja myślałem, że ja tego sobie przyjadę i tu będzie po sezonie puściutko. No ale tu w tej transie jest, tu są nowe bęki. Tu jest nowy benek. Tu jest nowy benek, ale tu wszystko załadowane po prostu. Chłopaki tutaj robią serwis na tego. No ja mam chody i mi to tak poza kolejką ogarnęli. Nasz akumulator już jest wymieniony, więc my pakujemy walizę i lecimy. Jeszcze zdążymy na prom. Akumulatorek nowy założony. Tamten niestety nie zmieścił się na gwarancję, bo jakby było 2 lata, a gdybym wiedział, że 2 lata, to jeszcze bym sobie go wymienił na gwarancję. Nie pomyślałem. Będę w przyszłości pamiętał. No i co? I teraz muszę poczekać na dowód, bo tak normalnie to byśmy wracali. No ale córka wiezie. Udało się. Jedzie ciurcia, proszę, najważniejsze jest dowodzik. A uratowałaś tatusia. A, super.
Jaki tatuś wymagany.
No, będzie kurczę, tatuś kombinował, jak wynagrodzić. Bardzo ci dziękuję na ten.
Tak wygląda superbohater, proszę Państwa.
Super. Tak, to jest bohaterka. Przywiozła torebkę z dokumentami.
Tak, tak, piąteczka.
Możemy lecieć na Sardynię. Piąteczka.
Cyk. Dobra.
Oficjalnie możemy ruszyć na Sardynię. Paliwo zatankowane, AdBlue mamy do pełna, u Szymona akumulator wymieniony, dokumenty odzyskane. Słuchajcie, statystyka. Ze statystyk to będzie tak, skasujemy liczniki. Chodzi mi o to, żeby zobaczyć, jaki ten cały protip będzie, więc trip A skasujemy. I teraz tak, żeby to było uczciwe, to tutaj mamy też licznik do skasowania. Ten, ja sobie muszę przypomnieć, jak się go kasowało. Jak się go kasowało?
A wiem, jak się go kasowało. Tu. Resetuj wszystkie pola, wybierz wszystko, zresetowane.
Ty, a może...
I teraz słuchajcie, mamy 00 na start, wyznaczamy trasę, bo ja już ją mam tu w pamięci, wiadomo, że mam ją w pamięci, Livorno, Livorno start i tak, to nie znaczy, że my dzisiaj dojedziemy do Livorno, ale zobaczymy tak. Aha, Boże, przecież ja teraz muszę kupić jeszcze winietę na Czechy i winietę na Austrię. Dobra, kupujemy. Słuchajcie, winety kupuję ja akurat w aplikacji AutoPay. I teraz tak na szybko bierzemy Czechy, jeden dzień, wybieramy datę, czyli w dniu dzisiejszym i to jest, musicie też wiedzieć, że to jest dzień, czyli dzisiejszy dzień, a nie 24 godziny, jakby niektórzy sobie to pomyśleli. Nie, to jest jeden dzień, więc nie można zakupić winiety. Zakupiłeś już winietę dla tego pojazdu w tym terminie. Okazało się, że mamy już kupioną, czyli próba była udana, ale zobaczmy tak na Austrię. Dobra, Austria, wybierz datę i Austria jest teraz, uwaga, 10 dni. Biorę na Austrię 10 dni, bo nie wiemy, jak to się potoczy, a to jest tylko 13 zł drożej. I teraz uwaga, koszt 53 zł. Austria to jest koszt 53 zł na 10 dni. I teraz uwaga, potrzebujemy chwili. Przetwarzamy płatność, zaraz wracamy. Słuchajcie, winiety kupione. Tak, Czechy nas kosztowały 33 zł, Austria nas kosztowała 53 zł, więc lecimy. Trasa jest wyznaczona, już Wam pokażę. Najkrótsza możliwa trasa na dzień dzisiejszy 1300 km, 14 godzin ciągłej jazdy, statystyki skasowane. Zobaczymy, dokąd dzisiaj dojedziemy. Lecimy.
Będziemy testować takie snaki. Co to są? Snaki, chipsy? Nie wiem, jak to się nazywa.
Dla wyjaśnienia, Vanessa nam to przywiozła właśnie z Warszawy i mówiła, że jest ostre.
Powiem tak, ktoś nas oszukał, bo tu już połowy nie ma.
Czyli komuś nie smakowało.
No. Albo Vanessa przyniosła połowę. Znaczy tak, jesteśmy fanami ostrych rzeczy i będziemy testować. To jest jakiś super sweet chili dragon. Będzie dym. Tomasz? Ja wiem, jak to działa, bo już próbowałam.
Ale ty już próbowałaś?
No, of course.
Ty jesteś po próbach ognia?
No.
Ej, ale ja kieruję.
No dobrze, już też kierowałam. Trzymaj kierownicę teraz obiema rękami, tak.
Na razie się nic nie dzieje. Nic się na razie nie dzieje.
Dzieje się!
Już się dzieje?
Dzieje się!
O, to jesteś słabszy jednak ode mnie.
Ej, ale powiem ci, jaki to ma ogień! To jest dragon!
To jest dragon, nie? A jeszcze sweet dragon.
To jest dragon!
Najpierw jest sweet, a potem się robi...
O matko!
Chcesz śmietanę? No to ci nic nie da. Chcesz śmietanę?
Nie, nie, dało mi.
Jogurt naturalny?
Nie, dało mi, jest okej, ale faktycznie.
Ale łezki cię pojawiły, widzę.
Powiem tak, no jest palnik.
Jest pani.
<laughs> Jest palnik, dobra.
Także kto ma słabe serce, to nie polecamy.
Słuchajcie, nie róbcie takich doświadczeń, jak kierujecie autem, to nie robimy już więcej takich doświadczeń.
Ale... Waneska, miodzio. Miodzio. Pyszka.
No i mamy pierwszy przystanek tak naprawdę dzisiaj. Wiecie po ilu? Po 4 godzinach jazdy. Stoimy w takim miejscu, w którym kiedyś żeśmy stali, jak lecieliśmy pierwszym razem na Sardynię. Tym, że już teraz taki zmrok zapada, bo tak naprawdę o 18 już tu będzie bardzo ciemno. A powiem Wam, że mamy już za sobą przejechane 300 km i teraz będzie jedzonko. I zresztą zaraz zobaczycie, co jemy. Tutaj widzicie, jak ładnie Adrianka gotuje obiadek. Tak naprawdę właśnie mamy pierwszą przerwę. Musimy coś zjeść. Wchodzi gulasz.
Ja całą noc gotowałam.
<laughs> Całą noc stała i gotowała. Mamy fajne ziemniaczki, fajny gulasz, no i oczywiście buraczki.
Pauliny. Ziemniaczki od Pauliny.
Za nami pierwsze 300 km. Myśmy dzisiaj bardzo późno z przebojami, zresztą jak wiecie, wystartowali. Na dworze już się trochę ściemnia, bo jest faktycznie dobrze, że tą sól dałaś, bo przyznam szczerze, że brakowało mi tu mocno, mocno soli.
Buraki też tarłam.
No tak, buraczki też tarła Adrianka osobiście, swoimi malutkimi rączkami
Chińskimi. <laughs>
chińskimi. Z Tesco. Z Tesco?
Nie wiem, gdzie byłeś. Chyba Auchan.
W każdym razie
Ale buraki sztosik. Patrz, jakie niebo fajne.
mowa o tych buraczkach, co pokazywałem. One, powiem Wam, naprawdę wchodzą idealnie. A to danie, które mamy, to mamy tak. Ziemniaczki od Pauliny. My je nazywamy od Pauliny, ale już powiem dlaczego.
Pokaż te ziemniaczki, jak wyglądają w oryginale.
No to chyba wszyscy znają.
Prawdopodobnie wszyscy je znają. Jak mieliśmy spotkanie z Pauliną, ona pokazała nam właśnie takie ziemniaczki gotowe, więc one naprawdę idealnie szybko wchodzą na patelence. No i do tego gulasz po prostu. Dowolny gulasz. Ten prawie Adrianka sama robiła, prawie. Bo chciała zrobić, ale ja kupiłem. Dlatego prawie. No i finalnie buraczki. Tak, ale buraczki są naprawdę sztos. Słuchajcie, jak za nami, kto to tam gada? My jak jedziemy, to zawsze oglądamy YouTube'a, więc nam trasa idealnie schodzi. Przeglądamy wszystkie kanały. Ciężko nam wtedy komentować, więc nie zawsze komentujemy, ale podczas takiej trasy YouTube jest idealny. A co ty masz?
Jajko.
A Adrianka gulaszu nie lubi, więc ma jajeczka sadzone z czymś białym, z majonezem. Aha, ze śmietaną. My jemy i lecimy dalej. No i dane statystyczne, poranek 11 października. Słuchajcie, jest godzina 7:42. My stoimy w tym miejscu na parkingu przy autostradzie tak naprawdę. Za nami mamy, ja wam już pokażę, przejechane 550 km. Wczoraj żeśmy się trochę, trochę starali. Grzaliśmy do późna w nocy tak naprawdę, żeby to przejechać. Powiem wam tak, no ciężko było, bo jechaliśmy praktycznie cały czas w deszczu. Lało nieprzeciętnie, dzisiaj się rozpogodziło, jest piękne słońce, no ale zostało nam jeszcze 800 km, żeby dojechać do Livorno. Muszę to pyknąć na raz, no bo mamy kupiony już bilet na prom. A jak żeśmy go kupowali, no to za chwilę wam opowiem. Tam się robi śniadanie, obiad, śniadanie, obiad. No i wjechała jajeczniczka na szyneczce, a tu mamy focaccię, no bo już jesteśmy we Włoszech, to Adrianka przyniosła focaccię świeżutką, nie wiem, no lubimy focaccię, a to jest focaccia taka a la pizza, bo tu oliwki, pomidorki. Teraz chcę wam jeszcze pokazać, bo ja używam tego do jajecznicy. Ja używam zawsze ocet balsamiczny. Ja sobie nie wyobrażam jajecznicy bez octu balsamicznego.
Zresztą uwielbiam ocet balsamiczny, prawie wszędzie. Zawitaliśmy na stacji. Dieselek mamy 1,62, to super, bo w Austrii żeśmy płacili po 2 euro, a tu jest 1,62, ale zasada tu jest taka, że no, trzeba sobie zapłacić, a potem...
La Serie A diventa Serie A Enilive.
Dobra, czekajcie, zaraz zobaczymy.
Iscriviti a Enilive Insieme per vincere oltre 10.000 biglietti per
Karta. Karta i co?
Operazione in corso.
Zmienimy na angielski, bo angielski jest łatwiej, co?
Attento. Digitare il codice sulla tastiera e premere il tasto verde per confermare.
Cholera, PIN, poczekajcie, PIN wbijam. Okej, PIN wbity. Ale to co?
Operazione in corso. Attendere, prego.
No mówi prego. Dobra, prego i co? Czekajcie, bo ja muszę to tak...
Estrarre carta.
Mój włoski jest słaby.
Ti serve la ricevuta?
Ja, widzicie?
Prenotala ora. Selezionare l'erogatore sullo schermo.
Tragedia. Tragedia, ja nie mogę z dwójki naładować, tylko muszę z którego ładować. Dobra, słuchajcie, będziemy ładować z czwórki.
Selezionare l'erogatore. Rifornirsi all'erogatore 4.
Teraz auto muszę przestawić. Pamiętacie, jak przyjechałem pod ten dystrybutor? Przyjechałem pod ten dystrybutor, poszedłem wybrać tutaj numerek w tym, żeby zatankować. Okazało się, że dwójka jest nieczynna, że ten jest nieczynny, więc kliknąłem czwórkę. Słuchajcie, idę przestawić bęka tutaj na czwórkę i podjeżdża w tym momencie Włoch, gdzie paliwo jest zapłacone. No jaka akcja była z tym Włochem, ja mu tłumaczę po polsku, że stary, ja tu zapłaciłem. On do mnie po włosku, że nie wie, o co mi chodzi. No ale był tak, mój włoski nie był zbyt włoski, mój włoski był bardziej jak polski. Zapłaciliśmy 100 euro, 61 litrów i po euro 60 paliwko. Lecimy już na prom. No tu wam pokażę, że nie zawsze jest fajnie i się tutaj nam trochę spiętrzyło. Prawdopodobnie jest to tak. Patrz, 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 tam samolot, patrz jak on tam leci, ale wystartował, przepięknie leci.
Chyba to spada, nie startuje.
No nie, no startuje tak, ale tak półłukiem.
Spada.
Ty od razu tam czarne wizje.
Spada bokiem, półkiem.
No koreczek, koreczek i to taki konkretny. Akurat dzisiaj trochę nam ten koreczek przeszkadza, no bo niby bez korka byśmy mieli 3 godziny czasu przed promem.
No a z korkiem to nie wiem, ile będziemy mieli czasu. Zobaczymy. No także trochę tutaj napięcie nam rośnie. Mam nadzieję, że ten korek się szybko skończy. No, jesteśmy na obwodnicy Bolonii. No i tutaj Bolonia jest cała zakorkowana, jak mi tutaj nawigacja pokazuje. Chyba wszyscy z pracy wyszli. Jak już jedziemy w tym korku, to wam powiem, że za nami 1100 kilometrów. Do celu nam zostało 180 kilometrów, więc to już tak naprawdę takie dwie godzinki i byśmy tam byli. Ja się tutaj jeszcze nieraz tak posiłkuję Google. Tutaj YouTube leci na tym górnym ekranie, a tu patrzymy, co u Rity słychać. Także tak wygląda moje centrum dowodzenia podczas jazdy. No ja wam powiem, że Bolonia jest mocno zakorkowana. Mieliśmy ominąć korek, wyjeżdżając z autostrady, a teraz znów musimy wjechać na tą autostradę. Niewiele nam to pomogło, ale tak naprawdę no nie ma wyjścia, bo autostrada tam jest zakorkowana. Tam jest autostrada, też jest korek. Także w Bolonii trochę żeśmy stracili. Jak mieliśmy być na 19?
Te bramki się... Widziałeś, jak ta bramka się zamknęła?
Tak.
Ta przepuściła.
I jak mieliśmy być na 19, to już będziemy na 20. No i mamy godzinę 18:20, zostało nam ostatnie 100 kilometrów, więc tak naprawdę za chwilę już będzie ciemno i widzimy się na promie. Słuchajcie, dotarliśmy 1300 kilometrów zrobione, jest dokładnie godzina 20:20 i tak naprawdę mamy 2 godziny do wypłynięcia o tego oto promu. Jak widzicie, on już tam stoi, teraz się tam wyładowują albo władują, a kolejeczka kamperów jest niewielka. Tutaj Benio stoi i gdzieś widziałem jedną polską drużynę w tym składzie. Zobaczymy, kto płynie. Może ktoś ze znajomych jest. Tam widzę, jakiś przeprawowy jest. Zobaczymy. Słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a podsumowanie jeszcze zrobimy na statku.
Żarty, żarciki. Lecisz.
Ale masz pierwszy rząd. No właśnie. Już kręć. Już kręcić, tak.
No, dopłynęliśmy na Sardynię, wysiadamy z portu, to znaczy <laughs> wysiadamy. Idziemy do Benka, ale ja wam muszę coś powiedzieć a propos promu, takiego protipa. Słuchajcie, na promie można, wiadomo, wziąć kabinę. O, chyba teraz nie pogadamy, pogadamy jak wyjdziemy, bo jest za głośno. Słuchajcie, jak widzicie, dotarliśmy już na miejsce. Kończąc ten odcinek, mogę powiedzieć, że koszt dotarcia tutaj wyniósł nasz, tak pi razy drzwi, 1700 zł i mamy jeszcze pół baku paliwa. Pewno wystarczy na podróż po Sardynii. W każdym odcinku będę się starał relacjonować koszta, a z tego miejsca to już następny odcinek.